No to się pójdzie po tą siekierę, tylko teraz to już tak nie zdążymy, nie? Jest pięćdziesiąt osiem, no nie wiem. Nie wiem, kilo...
Gdzieś tu kurwa jesteście, nie? No. No, wyjebało ci streama, geniuszu. Dobra, widzę, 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 widzę. Czekaj, bo mnie miota. No. Kurwa, żeby ja zaraz w nich nie wylądował. Oh shit. Ale ja się obrócę, kurwa. O, cyk, i jest. Widzisz? Ja wypierdoliłem, kurwa, żółwika. Dobra. Czekaj, niech on się zatrzyma, ten silnik do końca. Pewno. Dobra. Biegnę. Gdzie? O, żeż ty, kurwa, dobra, to luzik. To takie wyjście to jest nic, kurwa, z tego. Ten stoi na górze. <laughs> Jeba. Kurwa, ty wielka stopa, kurwa. Małpę uprawiasz teraz? Poczekaj, bo które drzewo was trzyma? To was trzyma. To trzeba siąść. Ty wiesz, że jak spadniesz, to złamiesz nogę, ziomuś, albo na nas to spadnie i zginiemy?
Wiem.
Ogólnie, no. E, myślałem, że wy na dole jesteście, a wy kurwa w drzewach wjebani. Pierdoleni. Ale ona jest na, ona jest na automatycznym lądowaniu? Ono to ona odleci do góry, to już jej nie uratujemy. To już straciłeś helkę, od razu ci mówię. No mówię ci, no kurwa, to jest, ona poleci do góry, ja jej nie będę miał jak ten. Jakby nie była na autopilocie, to ją wyciągnę. Przecież ja nie mam więcej, mam jedną tylko mieliśmy, kurwa, to wziąłem jedną. Jak mam wsiąść do helki? To nie będzie takie łatwe, nie? Drzewa ścięte są. Zobaczymy co teraz. Unosi się do góry?
Nie.
Dobra, idę, idę ją... No ja muszę ją pierdolnąć w tych drzewach, czekaj, bo to jeszcze jedno muszę drzewo zdjąć. No jak ona już w tym nie jest zbugowana? Ja muszę ją dupnąć w dół jakoś, tylko kurwa, żebym ja się w te drzewa jeszcze nie wpierdolił, bo nie będę miał jak wrócić na chatę. Chyba wszystko, no. Ale ona się bugowała w tych drzewach i że ona myśli, że nadal jest w tych drzewach. Dobra, spróbuję ją dupnąć, ale jak poleci do góry, no zobaczymy, co to się stanie. Ja muszę, na, ja muszę to na autopilocie zrobić, nie? Delikatnie. No, a, no najlepiej, kurwa. To, no, no lepiej, żeby kurwa ona, najlepiej to, żeby ona nie ten, nie wpierdoliła się w ten. Jak ja tam kurwa mam to zrobić? Nie, Dominik, nie, Dominik, no albo stój tam kurwa, może lepiej. A nie, bo jak ja cię przetrzasnę, to ty zginiesz, od razu ja ci mówię. Jak ja będę nad tobą, to ja ci powiem, kiedy masz spaść i spadnij na ziemię, kurwa, i daj mu morfinę.
Dobra.
Poczekaj, najpierw to ja sobie muszę włączyć autopilota od razu, kurwa, żeby się nie wpierdolić w te jebane drzewa. No morfina tylko, morfina tylko. Dobra, ja spróbuję tam jakoś podlecieć, kurwa. To będzie bardzo ciężkie, nie będzie to łatwe. Tak, helping, kurwa. No ja nie widzę, zmieniłeś aplikację cierpliwości i tyle. Czyli jesteś w grze i nie, nie wiem, coś. Zrestartuj może, poczekaj.
Skoczyłem.
Bierz ją! Atakuj! Atakuj! Otwieraj ją i wsiadaj do niej. Otwieraj szybko, szybko! No <laughs> jak nie możesz? Szybko, bo ja się buguję. Bo nas wykurwi. Wsiadaj do niej, wsiadaj do niej, wsiadaj do niej. Ale na miejsce pilota! Na miejsce pilota, szybko! Wyłącz autopilota, wyłącz autopilota. Wyłącz ją najlepiej. Wyłącz ją. Ją wyłącz. Dobra, udała się akcja ratownicza. Masz to nagrane, kurwa? A wyślę to Hodusowi, kurwa. Teraz mnie mam mianować, kurwa, królem tej gry. Chuj, żadnej nie wyciągnęła, ja jedną, kurwa. Ja mam rekord i chuj. Jestem lepszym graczem od niego. Jeszcze opierdoliłem Helkę dzisiaj.
Żyję.
Nic. Nie, epinefryna nie. Co, co mu jest? Co ty masz? Coś masz pokazane? Coś widzisz coś? Co masz?
Nie, tylko życie mi spadło, nie? I tyle.
A, no to nic mu nie jest. Jak nie ma złamanej nogi, to chuj, on jest zdrowy, nic mu się nie stanie. Dam mu zaraz cukinię w dupsko, to od razu będzie lepiej. Nie, nie strzyk. Nie, to lepiej krew mu dać jego. Albo...
Ja mam.
Nie, epinefryna, no to na ciśnienie krwi, no. Tak.
Mogę wstać.
Chłopie, kurwa, dobra. Teraz wypierdalaj z tą helką na pole, kurwa, najlepiej. Albo ja mam ci z nią to wylecieć ci z nią stąd? Wylecieć ci? Ja ci wylecę ją. Ja lepiej, kurwa, pilotuję niż ty. Poczekaj, ja ją wylecę. No jak, kurwa, ni chuja. Daj to zrobić profesjonaliście, kurwa, który robi bączki w powietrzu, kurwa. Je, a włącz autopilota mi od razu. Dobra, ja to zrobię. Poczekaj, ja to zrobię. Spróbuję tu wylecieć od razu nią.
Jestem, jestem. Tak, tak.
No, to byś zdążył do restartu. Dobra. Trzymaj W, trzymaj Zetkę. Ja wysiadam. Wyłącz sobie i lećcie sobie, gdzie chcecie tam. Dobra. Kurwa, no. Akcja, kurwa. Reakcja. Daj mu tam żarcie, żeby on się nażarł do końca i mu zdrowie weszło. Albo se zrób transfuzję krwi. Puść ze siebie krew i se ją puść od nowa.
Mhm. No dobra. Mam krew i
Dolec.
mam zestaw.
Sól fizjologiczna i coś jeszcze. To prawda, kondon działa tankowanie. Ale od czasu do czasu zalewa ją benzyną, nie? Bo ona też jest tak, że... No luzik, luzik. Zdupcam na swoje. No.